Miejski Ogród Botaniczny zachwyca o każdej porze roku, ale to właśnie latem można podziwiać tu najwięcej roślin kwitnących na przeróżne kolory.
Nasz zabrzański botanik kwitnie, w pełni rozkwitu jest, zresztą jak co roku. Rabaty, których aranżacja na wiosnę została teraz jakiś czas temu już zmieniona, cieszą oko ferią barw. Rosną żeniszki, szałwie, heliotropy, kwitnią cynie, floksy. A w dalszej części ogrodu, gdzie mamy rabaty ziołowe, kwitną jeszcze budleje, czyli motyle krzewy. A zatem jest co podziwiać, bo naprawdę w tak piękny dzień jak dzisiaj są one po prostu oblepione różnymi gatunkami motyli.
Ale oprócz relaksu w pięknych okolicznościach przyrody, w weekendy Zabrzański Botanik proponuje również inne aktywności.
Dzięki współpracy z Aktywnym Zabrzem mamy możliwość realizacji zajęć jogi, jogi dla każdego, które to zajęcia odbywają się na terenie Dużej Łąki przy stawie, zawsze w soboty, zawsze o 10 rano przy dobrej pogodzie. W niedzielę zaś z takich cyklicznych zajęć również przy dobrej pogodzie o godzinie 16 zawsze zaprasza Orkiestra Muzeum Górnictwa Węglowego w Zabrzu pod dyrekcją, pod batutą pana Henryka Mandrysza.
Z kolei w najbliższą niedzielę w Zabrzańskim Ogrodzie Botanicznym odbędzie się Dzień Pszczół. To wydarzenie, które co roku cieszy się dużym zainteresowaniem zarówno wśród tych młodszych, jak i nieco starszych.
Miejska Biblioteka Publiczna w Zabrzu wraz z Ogrodem Botanicznym już po raz drugi organizuje Dzień Pszczół. Część atrakcji będzie na łące przy stawie. Tam między innymi spotkania autorskie, spotkanie chociażby z Piotrem Sochą, można powiedzieć genialnym ilustratorem, rysownikiem, który przyjedzie ze swoją książką właśnie o pszczołach. Będzie również spotkanie z Aliną Przydatek, która ze swoimi ręcznie robionymi pszczołami przyjedzie i zaprezentuje tak zwane pszczele wesele.
Ale to nie wszystko.
Mnóstwo atrakcji także na terenie całego ogrodu botanicznego, bo będzie można zrobić na przykład świece z wosku pszczelego, będzie można zrobić domki dla owadów, będą spotkania z tymi, którzy na pszczołach, na łąkach, na kwiatach, no i tak naprawdę na pszczelim pokarmie znają się najlepiej.
Na Dzień Pszczół do Zabrzańskiego Botanika może przyjść każdy, bo jak zapewniają organizatorzy, atrakcji będzie co niemiara. Start punktualnie o godzinie 10.